Dodatkowy dzień wolnego, wiele atrakcji, nie najgorsza pogoda. Tak zapowiada się nam kolejny weekend. A jak weekend, to nasze polecajki w ramach programu Weekendowo.
Nie tylko na weekendowe imprezy. Polecamy fotobudkę trzysta sześćdziesiąt. Zabawa na okrągło.
W piątek i sobotę w Muszli Leśnej w Głuchołazach odbędzie się festiwal Mosty Kultury, czyli impreza w ramach reggae. W piątek na scenie zaprezentują się Majestic Lisu, Trisha Fett, K-Jack Sound oraz Cała Góra Barwinków. Sobota z kolei to występy Rogal Salut, Shashamane, Darka Malejonka oraz zespołu Tabu. W sobotę przypominamy o darmowym autobusie z Prudnika na basen w Białej. Wyjazd o godzinie dziesiątej z dworca przy ulicy Kościuszki, zaś powrót o godzinie szesnastej. Pozostając w temacie basenowym, w sobotę w Głogówku zaplanowano rozłożenie wodnego toru przeszkód. Będzie on dostępny od godziny jedenastej do dwudziestej. Niedziela to duża impreza w Głogówku, bowiem przez miasto przejedzie wielki konwój charytatywny. Wydarzenie to zacznie się o dziesiątej trzydzieści na Głogóweckim Rynku, a następnie pochód wyruszy na plac przy firmie Morawiec i później będziemy mogli oglądać przejazd prawie stu pojazdów strażackich, który ruszy do Kórnicy. Tych, którzy nie będą chcieli się udać do Kórnicy, o godzinie czternastej na placu Franciszkańskim odbędzie się piknik rodzinny z wieloma atrakcjami, dmuchańcami, torem przeszkód, watą cukrową oraz spotkaniami ze strażakami i policjantami. Cel jest szczytny, dlatego zachęcamy Was do udziału. W piątek Kino Diana będzie nieczynne, ale za to w sobotę i niedzielę przygotowano dla Was sześć seansów. Po dwa razy dziennie grana będzie familijna animacja Pan Wilki Spółka dwa, zaś wieczorem na ekranie wyświetlona zostanie fantastyczna czwórka Pierwsze Kroki. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Miłego weekendu i do zobaczenia za tydzień.